Jak obiecałem w filmie, w którym informowałem o śmierci Matyldy, że jak to się potwierdzi, to nagram podsumowanie. Tak się stało, Matylda nie żyje i dziś taki luźniejszy odcinek. Jedni jej nie lubili, inni lubili. Osobiście lubiłem ją i być może nie będę obiektywny w tym filmie. Niektórzy, a trochę takich komentarzy poczytałem pod różnymi postami czy filmami. Pisali, że jest, teraz już była. To postać zbyteczna, grająca jedynie siostrę Natalii i robiła za jej tło. Owszem, w ostatnich sezonach tak było, lecz jeśli weźmiemy sobie całokształt, to miała lepszą rolę niż na przykład Wysocka. Chyba zgoda, co nie? Miała wątki w Straży Miejskiej. Nie ukrywam, trochę tego brakuje w nowych sezonach, ale pewnie produkcja już do tego nie wróci. Pomagała i zarazem pracowała w agencji Krzyśka. O Arku i to, co jej zrobił, nawet nie będę wspominać, chyba każdy pamięta, jak ją urządził. Więc nie było aż takiej tragedii. Ogromny plus, że nie zepsuli tej postaci, po prostu znalazła pracę i wyjechała. Równocześnie mogli postąpić zgoła inaczej i też by było. Z serialu odeszła w 1200 odcinku. Teraz ją uśmiercili, jak Michała z pierwszej miłości. Dziwny zbieg okoliczności, co nie? Pozdro dla kumatych i co są w temacie. Ja oficjalnie nic nie wiem. Dlaczego tak zrobili? Bo jest siostrą jednej z głównych bohaterek i kiedyś czy później musiałaby się pojawić. A zapewne aktorka nie chciała grać w serialu, także musieli uśmiercić postać. Jakby tego nie zrobili, to pojawiłyby się pytania od fanów Natalii i Marka. Gdzie jest Matylda, co z nią i tak dalej. A tak już ich nie będzie. Szkoda mi będzie jej brakować, ponieważ miałem cichą nadzieję, że jeszcze kiedyś wróci i dostanie jakiś fajny wątek, znajdą pomysł na nią, czy nawet zwiąże się z którymś z policjantów. A tu wyszło zupełnie coś innego. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy będzie ci brakować Matyldy?
Slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how.